Witajcie, z tej strony kanthall Indie po polsku. Dzisiaj chciałbym wam przedstawić Renegade Ops. Jest to gra Avalanche Studios, który jest odpowiedzialny za Just Cause oraz Just Cause dwa. Właśnie podczas prac nad, nad Just Cause dwa twórcy wpadli na pomysł, że stworzą widok w grze z lotu ptaka i dzięki temu powstało tutaj Renegade Ops, które wydali w dystrybucji elektronicznej tylko. Gra wydaje mi się, że jest czysto konsolową zręcznościówką, dlatego też jest tu rekomendowane, aby używać pada. Ja niestety go nie używam, dlatego przy pomocy myszki i klawiatury pozwolę sobie zagrać na najmniejszym poziomie trudności. Gra pracuje na silniku Avalanche Engine dwa zero, który jest stosowany w Just Cause dwa. Mamy tutaj pierwszą misję i myślę, że tą pierwszą misję uda mi się przejść przy pomocy Gordona Freemana. Oczywiście, tak, tak, jest to znany Gordon Freeman z gier serii Half-Life. Zaczynamy sobie rozgrywkę. Tutaj będzie takie króciutkie, króciutkie intro, ponieważ to takie główne chciałbym zostawić wam na danie główne, gdy zainteresujecie się tą grą.
Sir, all forces are in position. Good. Initiate the assault. Crush all opposition.
W grze walczymy sobie z Inferno, przywódcą grupy terrorystycznej i w zasadzie tyle tutaj mamy powiedziane, a cała przyjemność rozgrywki myślę, że nie jest zaburzona dzięki temu. Po prostu ta niesamowita oprawa graficzna, wybuchy i wszystkie inne rzeczy, które są tutaj dostępne, naprawdę nie potrzebują jakiejś niesamowicie skomplikowanej fabuły. Gra sama w sobie daje przyjemność z oglądania jej. Ja sobie tutaj będę podróżować przy pomocy takiego mojego pojazdu. Jest to oczywiście w tym wypadku pojazd Gordona Freemana. No i zobaczcie, jakie w grze są piękne wybuchy. Te tutaj bomby bardzo, bardzo przyjemnie dla oka wyglądają. Te rozświetlenia wszystkie. Wielokrotnie, gdy na początku były pokazywane screeny z tej gry, wiele osób naprawdę zachwycało się jej wyglądem. Ja oczywiście też do tej grupy należałem. No i tutaj te bomby się uzbrajają, ale to nic nie szkodzi. Ja sobie pozbierałem trochę punktów. No i teraz muszę sobie unikać tutaj min, rakiet lecących z góry, no i lecieć do celu. Moim aktualnym celem jest zniszczenie jakiegoś auta wyrzucającego Tutaj naboje moździerza. Myślę, że za chwilkę sobie do niego dojadę i zobaczymy trochę wybuchów.
Inferno commands it.
O, tutaj jest ten moździerz, oczywiście ma taki paseczek, no i piękny, niesamowicie przyjemny wybuch. Zbieram trochę pieniędzy, zbieram trochę monet. No i jeszcze tutaj jest jakiś opór ze strony żołnierzy i jedno autko. Świetnie. Na tym poziomie trudności oczywiście jest bardzo, bardzo łatwo, no i w zasadzie to będzie taka e, zabawa, prowadzenie za rączkę, ale myślę, że to będzie najlepszy pomysł, ponieważ e, na wyższych poziomach trudności jest trochę trudno. Jeszcze biorąc pod uwagę to, że tutaj te cele się cały czas zmieniają, bo oczywiście w grze mamy cele, które cały czas wymagają od nas wielkiego skupienia, no i musimy sobie za nimi podróżować. Teraz w zasadzie muszę, już cel się zmienił, muszę sobie uwolnić więźniów. Oni są w różnych miejscach, w takich klatkach porozsadzani i ja dzięki temu sobie, że do nich podjadę, zniszczę klatkę, mogę ich zabrać i powinienem ich eskortować do kościoła. Dzięki temu mogę sobie za każdym razem trzech tych więźniów eskortować, no i przez co mam dodatkowe punkty. No i wiadomo, jeszcze osiągnięcia, ale akurat ta gra tutaj ma bardzo mało osiągnięć, tylko dwanaście, co w zasadzie nie jest dla mnie motywacją, ale większą motywacją jest silnik i to, że takich gier w zasadzie nie mam na komputerze. Nie ma innych gier tego typu dostępnych na blaszaki, niestety. Bo czasem bardzo brakuje nam takich gier. Oczywiście niestety twórcy, nie wiem dlaczego, nie wydają ich po prostu na, na pecety, wydają tylko na konsolę. Może tam jest większy rynek, nie wiem. Ale jestem pewien, że za każdym razem, gdy taka gra trafiłaby w moją ręce, to na pewno nie przeszedłbym koło niej. Obojętnie. Teraz mam kolejnych więźniów sobie przynieść. O, mogę tutaj puścić swoje antliony i one zrobią za mnie brudną robotę. Tutaj mam kolejnych więźniów, to jest jedna klatka, czyli jeden więzień. Dlatego też muszę sobie jeszcze dalej pojechać i dzięki temu tutaj zaraz jeszcze ktoś będzie mógł się ze mną zabrać. Wszystkie w zasadzie budynki tutaj się mogą zniszczyć. Ra- Raz wydarzyło się tak, że naprawdę nie miałem tutaj nic innego, tylko rakiety i niszczyłem wszystko na swojej drodze. Jak widzicie, tutaj nawet z każdego budynku wydobywają się jakieś strzały, jednostki wroga są porozstawiane wszędzie i ja jestem ciągle na linii ognia. Tutaj mam strzałkę. Co tutaj mnie czeka? Jak widzicie, piękna plaża, palmy. No i tutaj baza wroga oczywiście. I kolejna paczka więźniów. Ostatnia paczka. I teraz, o, tutaj co to jest to niebieskie?
O, mam pistolet maszynowy, czyli dzięki temu będę mógł sobie lepiej strzelać do wrogów. Oczywiście ten pistolet jest pe- przez pewną ilość czasu i teraz muszę sobie zniszczyć transporter więźniów. Jedziemy, jedziemy, jedziemy i mam nadzieję, że... O, tam jeszcze więźniowie są, dlatego ich uwolnię, ale ja jeszcze mam ten cel główny, czerwony. Zaraz sobie, o, pięknie rozwalę ten transporter. I czy to będzie wypełnione, czy muszę ich jeszcze zabrać ze sobą? No pięknie, zadanie... Aha, zaliczone zostanie, gdy ich zabiorę, dlatego też muszę sobie oddać... O, powinienem przyspieszyć, powinienem dojechać czym szybciej do tego kościoła, oddać swoich tutaj więźniów i wrócić po tamtych, żeby tylko... O, tutaj jest jeszcze jeden transport, żeby tylko dostać dodatkowe punkty i żeby zaliczyć sobie dodatkowo może osiągnięcie. Gdzie jest ten kościół? Czyżby tutaj to było za tą czarną strzałką? Zobaczmy, zobaczmy. Przyznam wam szczerze, że trochę utrudnione jest sterowanie, gdy gramy na klawiaturze, ale myślę, że po pewnej wprawie, po jakiejś pół godzinie, to wszystko naprawdę tutaj ładnie, gładko idzie. Teraz mam jeszcze kilku więźniów sobie wziąć ze sobą, więc tutaj chyba oni powinni jeszcze być. No, genialnie, są w klatce i dlatego też mogę sobie ich zabrać ze sobą. Widzicie, tam z lewej strony u góry mam poziom swojego życia, ale niestety w tym poziomie trudności <laughs> naprawdę nawet na niego nie patrzę, ponieważ nie interesuje mnie to, bo mam nieskończoną ilość żyć. Zabieram sobie kolejnych więźniów ze sobą i muszę zniszczyć teraz pojazd rakietowy. Genialnie, Antliony się nim zajęły i ja mogę swobodnie sobie wrócić z moimi więźniami, aby ich uratować, aby ich zostawić w kościele. Mogę sobie oczywiście tutaj też przeskoczyć. No, normalnie ten samochód powinien już się bardzo, bardzo poniszczyć, ale nie tutaj. W świecie Renegade Ops jest wszystko możliwe. Jadę sobie do kościoła, trochę no, dopalacza użyję. No tutaj miałem do góry jechać. Gdzie ten kościół? Aha, tutaj gra mi jeszcze pokazuje kolejny pakiet więźniów, no i teraz mogę sobie swobodnie ich oddać w miejsce docelowe.
Gdzie ja muszę? O, teraz mam kolejny obiekt, ale jeszcze chciałbym do kościoła. Kolejne zadanie.
The church.
Czy to teraz będą na mnie czekać jakieś czołgi? Wydaje mi się, że tak. Mam jeszcze pistolet maszynowy i zobaczymy, co w tym momencie na mnie czeka. Dodatkowo mam jeszcze... Aha, zamiast pistoletu maszynowego mam rakiety. E, pomyliłem się, bo tutaj widziałem ikonkę z lewej strony. Zobaczmy. Och, niestety dostałem. E, jak tutaj się stąd wydostać? Przejadę sobie pomiędzy drzewami. No i tutaj ten cel na mnie czeka. Ten moździerz. Gdzie on się znajduje? Tutaj jest jeszcze jeden. Oj, tutaj taki duży. Piękne wybuchy, naprawdę genialne. Bardzo dużo tutaj punktów życia, czy punktów w ogóle tutaj do mojego ogólnego wyniku. Popatrzcie, ile wybuchów, jak to wszystko się pięknie niszczy, naprawdę świetnie to wygląda. Zabiorę oczywiście was też ze sobą po drodze. I trzeba jechać do kolejnej części zadania głównego. Przyspieszę sobie oczywiście. No i teraz zwolnione tempo, ponieważ gra jest tutaj trochę limitowana. Ten czas jest limitowany. Ale to specjalnie, żeby podkręcić trochę rozgrywkę. Uniknąłem sobie tej rakiety z góry, którą mi tutaj ten moździerz strzela. Czy to ten? Niestety nie, ale tego zniszczę. Wyrzucę sobie tutaj antliony. No i pozostaje mi nic innego, jak tylko zabrać jeszcze tych ze sobą. I tutaj jest ten moździerz, który muszę zniszczyć. Trochę odjadę. O, niestety nie zdążyłem. Bardzo, bardzo szybko on wybuchł. No i teraz, zanim będę miał kolejne zadanie, to czeka mnie film.
Inferno's enjoying the show. Battle tank reporting in. Target in sight. Closing to engage.
Jak widzicie, teraz muszę zlikwidować trzy czołgi. Mam nadzieję, że mi się to powiedzie. Może nie być to takie trudne teraz, ponieważ na tym najłatwiejszym poziomie no to będzie to zabawa, ale na tych wyższych to będziecie się musieli zapewne bardzo, bardzo natrudzić. Ja sobie wziąłem trochę teraz punktów życia. No i gonię ten czołg. O, wychodzi na to, że on już zginął, ale ja nie mogę doprowadzić do tego, aby tutaj te czołgi zniszczyły kościół. Także to jest takie zadanie na obronienie pewnego elementu, na obronienie pewnego miejsca.
Gdzie jest ten kolejny czołg? Oczywiście tutaj, pięknie. Jeszcze niestety nie mogę używać antlionów, ale te czołgi na najniższym poziomie trudności nie są jakieś super mocne. Teraz mam pakiet antlionów ze sobą, mogę ich użyć, ale to zaraz. Wezmę sobie po drodze jeszcze więźniów ze sobą. I ten czołg tutaj ostatni. Świetnie. Aha, wychodzi na to, że to jeszcze nie był ostatni czołg, dlatego też muszę sobie poszukać kolejnego. W grze oczywiście oprócz takich e, typowo klimatów e, rodem z dżungli, mamy oczywiście zupełnie inne klimaty. Możemy też zagrać sobie w klimatach zimowych. Wtedy rozgrywka wygląda jeszcze przyjemniej. Ten silnik naprawdę jest stworzony do tego typu przedstawionych krajobrazów. Czyżby to był ostatni czołg, który muszę pokonać? Tak, oczywiście. No i genialnie. Mam pełny komplet życia i kolejny filmik.
Fools! Enjoy it while it lasts. You will still all burn.
Got some new toys for you to play with.
Dostałem nową zabawkę i teraz muszę się dostać do kościoła. Zobaczmy, co to jest.
Haul ass, people! Those missiles launch, and that church is gone.
Jadę sobie, przyspieszę oczywiście, żeby szybciej się tam dostać. O, niestety trochę nie wykręciłem i wpakowałem się w drzewa. A jak widzicie, tutaj gra chciała mnie odrodzić, ale nie było to potrzebne, ponieważ wymanewrowałem i jestem. Co tutaj mnie czeka? O, genialnie. Teraz będę podróżować helikopterem. Kolejny cel, tym razem teraz muszę się przemieścić gdzieś dalej i muszę zniszczyć wyrzutnie rakiet.
Now get out there and take down those missiles.
Oczywiście helikopterem też mogę przyspieszyć i jak widzicie, teraz będę wpływać w tereny nadmorskie. Trochę nie wymanewrowałem i uderzyłem w górę, ale już jestem na pełnym morzu i mogę sobie swobodnie lecieć. Czyżby teraz to był ten moment, kiedy muszę zestrzelić te wyrzutnie rakiet na statku? Oczywiście, że tak. Tutaj będzie taki ogromny statek, o jak widzicie.
I to jest tak jakby taka walka z bossem, moi drodzy. Zobaczcie, jak tutaj jest dużo wyrzutni, jak piękne mam naprawdę swoje rakiety, dostępne oczywiście w zamian za antliony. I teraz muszę sobie po prostu pokonać ten statek i to będzie finał. Te wszystkie wybuchy tutaj naprawdę genialnie wyglądają. Zobaczcie, silnik daje radę, pełne sześćdziesiąt klatek za każdym razem. Naprawdę jestem zadowolony z tego, jak programiści w Avalanche Studios poradzili sobie ze stworzeniem tej grafiki, tej gry. Co tu jeszcze zostało do zniszczenia? Tutaj są jeszcze jakieś wyrzutnie, oczywiście takie malutkie. I te pomniejsze elementy powoli, powoli zaczynają znikać z tego statku. Jaka muzyka? Słyszycie? Taka atmosfera patosu. Teraz jeszcze tylko troszkę. Oczywiście w grze możemy sobie grać we dwoje na podzielonym ekranie. Gra dopuszcza też potyczki czteroosobowe. I wiadomo, że w czym większej grupie będzie jeszcze lepiej się grało oczywiście. Także zapraszam was, jeżeli macie ochotę sobie pograć ze znajomymi, to kupcie im grę w czteropaku i grajcie sobie, bo jest to bardzo duża przyjemność. Jeszcze mi trochę tutaj zostało do zlikwidowania. Czyżby tutaj te elementy gdzieś były? O, tutaj i jeszcze tutaj. I udało się. Statek został zniszczony. Jeszcze tylko te helikoptery, które wokół mnie tutaj latają.
Watch how I deal.
I to by był koniec tej misji, moi drodzy. Czekamy. Tutaj jest jeszcze taki większy helikopter. I mam kolejne zadanie. Muszę zniszczyć helikopter z Inferno. Gdzie on się znajduje? Aha, Inferno nie jest w helikopterze, tylko tutaj w tym kokpicie zasiada za sterami jakiegoś działa, jakiejś wyrzutni rakiet. Ale jeszcze troszkę i będzie zlikwidowany. Świetnie, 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 świetnie. Jeszcze troszeczkę zostało i prawie sama końcówka. Ach, te rakiety, niestety nie udaje mi się ich zestrzelić, ponieważ nie jest to dostępne, ale w zasadzie to już jest koniec.
Jak widzicie, Inferno spłonął. I koniec misji. Tak, moi drodzy, wygląda rozgrywka w grze Renegade Ops. Dziękuję wam bardzo serdecznie za uwagę. Pozdrawiam, cześć!
You, you, you think you have won. You have accomplished nothing. Nothing! For this, more of your cities will be turned to ash. I am Inferno! And I have only just begun.